To ostatnie pokoje, które jeszcze nie zostały wyremontowane w Muzeum Ziemi Średzkiej Dwór w Koszutach. Chodzi o dwie sypialnie, pani domu i pana domu. Ich remont zacznie się we wrześniu. Pomieszczenia nabiorą nowego charakteru i będą tworzyć jednolitą koncepcję.
Remont będzie dotyczył wymiany drzwi na dwuskrzydłowe, takie jakie były kiedyś tutaj we dworze w osiemnastym wieku. Oraz będziemy też odnawiać ściany. Tradycyjnie umieścimy tapety Williama Morrisa.
Remont pomieszczeń potrwa prawdopodobnie do połowy listopada. W czasie remontu nie będzie można wejść do sypialni pana i pani domu, a także do pokoju dziecięcego. Muzeum będzie jednak czynne dla zwiedzających.
Od wtorku do niedzieli. Do końca października mamy jeszcze czynne właśnie weekendy. Będzie udostępniona ekspozycja alternatywna w tym czasie i będzie można zobaczyć na prezentowanym telewizorze film, w którym są te pomieszczenia aktualnie remontowane.
Ekspozycja w Koszuckim Dworze powstała w latach osiemdziesiątych po jego gruntownym remoncie. Od tamtego czasu sukcesywnie dokonywano zmian. W dwa tysiące czternastym roku zaczął się remont pokoi. Zostały ostatnie dwa do wyremontowania.
Mam nadzieję, że ten remont, podobnie jak przy poprzednich pokojach, no, doprowadzi do tego, że te pomieszczenia nabiorą nowego charakteru i w całości będą tworzyć taką jednolitą koncepcję, która, no, która nam się podoba i jak mamy tutaj turystów, różnych gości, no to odnotowujemy duże zadowolenie.
Remont będzie kosztował niecałe sto sześćdziesiąt tysięcy złotych. Pieniądze pochodzą ze Średzkiego Urzędu Gminy. Pokoje będą udostępnione dla zwiedzających w marcu przyszłego roku.